Siemaneczko, Ostatnio piszecie mi cały czas w komentarzach Piotrek, strasznie masz podkrążone oczy i spać. Tak więc ja ostatnimi czasy chciałbym wam zdać raport. Staram się, słuchajcie, dospać, żeby przygotować się na piątek, bo w piątek y, zaczynamy z prawdziwym tak naprawdę Hardem. Ale dobrze, wielu z was zapewne jeszcze zastanawia się nad wyborem swojej postaci na start w Path of Exile, właśnie w ten weekend. I powiem wam, cholera jasna, że ja też i czymś, co być może wam utrudni, być może wam uprości wybór, jest to, że twórcy Path of Exile udostępnili wszystkie ascendancje w całości. To znaczy, w końcu wiemy dokładnie wszystkie punkty związane z każdą. Tych subklas do wyboru. I od razu chciałbym powiedzieć, ja mam taki ambitny plan, żeby tymi ascendancjami zająć się dzisiaj pokrótce na streamie, ale w piątek wypuścić sześć filmów. Dlaczego sześć? Bo właśnie jest sześć podstawowych klas postaci, tak więc wiecie, będzie cały film poświęcony czarodziejce, plus jej ascendancjom, jak Chronomancer i Storm i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, sześć filmów dla sześciu klas, dla w sumie dwunastu ascendancji. Ale to jest jeden plan. A na dzisiaj opowiem Wam nad czym ja samemu zastanawiam się, czym bym potencjalnie chciał y, zacząć. I tutaj chciałbym podkreślić jedną rzecz. Po pierwsze, nie mówię, że jakiekolwiek z rzeczy, które teraz powiem, co jakby czym chcę zacząć, jest jakaś gigasilna, ani że polecam jakąkolwiek z tych rzeczy. Po drugie, ja specjalnie nie wczytywałem się, jakby wiecie, w każdą rzecz. Bo jasne, mówiąc szczerze, pewnie byłoby to lepsze z perspektywy mojej, jako YouTubera a tam związanego z PoE, ale nie chcę sobie odbierać tej, można powiedzieć, frajdy. Poznawania niektórych rzeczy na bieżąco, to znaczy, ja chcę wejść w piątek do gry i wielu rzeczy nie wiedzieć, wiele rzeczy poznawać na bieżąco, dlatego na przykład nie zagłębiałem się jeszcze całkowicie w drzewko, nie zagłębiałem się w jakieś tam gemy, które wyciekły i tak dalej. Jednak zależy mi, aby jak najwięcej tych niedopowiedzeń, tych jakby niewiadomych sobie zostawić, aby mieć taki efekt wow na streamie, że o kurde, co to jest, ale fajne, nie? To mnie Jara, na to czekam, na to liczę ale mogę mieć jakieś wyobrażenia, w którą stronę chcę iść, w którą stronę chcę zmierzać, jaki jest efekt końcowy, który mógłbym chcieć osiągnąć, co jakoś tak przemawia do mnie konceptualnie. Ja sobie, słuchajcie, wyodrębniłem takie trzy klasy, którymi prawdopodobnie jedną z nich zacznę i taki jeden Honorable Mention, klasa, którą bardzo chcę zrobić i wydaje mi się, że będzie moją taką drugą postacią, ale nie zacznę nią. I na pierwszy rzut, słuchajcie, tutaj leci Infernalistka, jako właśnie ten Honorable Mention, to znaczy klasa, którą chcę zrobić... Ale nie jako pierwszą, tylko jako drugą swoją postać. Infernalistka bardzo do mnie przemawia, ponieważ, po pierwsze, ma po prostu parę fajnych konceptów, których nie mieliśmy wcześniej, jak shapeshifting czy zamiana naszej many w co innego, czyli właśnie w jakiś tam zasób piekielny, płomienistą manę, coś takiego specjalnego. Po drugie, bardzo mi się podoba koncept czegoś, czego nie mieliśmy w Puff of Exile 1, a ja wielokrotnie powtarzałem, że bardzo chciałbym zobaczyć coś takiego. Mianowicie o co chodzi? Taką hybrydę chciałbym stworzyć, że jednocześnie mam swoich przywołańców jakieś, wiecie, to jakiś szkielet, tu jakiś demon, którego przyzywam, tu jakiś demoniczny ogar, ale pomimo tego, że oni mi coś tam tankują, ja nie siedzę tylko z tyłu na krzesełku i spoglądam, tak jak wtedy, gdy przychodzi chłopak mojej żony, tylko faktycznie uczestniczę w tej batalii, tak? Oni z nawalają, może oni coś tankują, ja tutaj rzucam fireball, jakieś płomienne ściany, sieję po żogę. Przy pomocy sztormów ognia. I to mi się podoba, i tak ma być, i tego chcę. I to jest coś, czego chciałbym doświadczyć. Dlaczego nie na pierwszą postać? Bo wydaje mi się po prostu, że chcę, żeby moje pierwsze doświadczenie z grą nie było po prostu samonerem. Nie mówię, że to jest jakieś złe. Myślę, że to będzie jak najbardziej w porządku. Zwłaszcza właśnie, że ci samonerzy w Puff of Excel 2 wyglądają na o wiele bardziej takich aktywnych playstylowo niż ci w Puff of Excel 1. Tak więc myślę, że to będzie super fan. Mówię. Może druga postać, bardziej coś takiego. A w jakim kierunku planowałbym iść tą postacią, gdybym ją zagrał? Na pewno chciałbym mieć piekielnego ogara, bo po prostu podoba mi się idea, tak jak mówię, samonera, który nie do końca jest samonerem, ale trochę im jest. Tak więc przyzwanie piekielnego ogara, który nie dość, że sobie tam gryzie. To do tego jest też narzędziem tankowym. Ja nie lubię zbyt często umierać w grach, dlatego też zazwyczaj gram na hardkorze, żeby próbować umierać jak najmniej. A on również zapewnia nam tą tankowność, prawda? To znaczy, że 20% nie z damage overtime, tylko z hitów, z obrażeń bezpośrednich nasz piesio bierze na klatę i faktycznie jest narzędziem takim, które jest jednocześnie ofensywne, jak i defensywne. Fajnie. W drugiej kolejności właśnie dlatego, że chciałbym poeksperymentować, wiecie, z tym typowo nowymi rzeczami, to... Wziąłbym na pewno demoniczne opętanie, czyli właśnie formę demona, którą można przybrać, żeby wzmocnić siłę naszych czarów, ale w zamian tracąc cały czas coraz szybciej zdrowie. I za tym punktem pod Demonic Post Sessions kryje się punkt szósty, tutaj jak widzicie, który z kolei sprawia, że tych staków Demon Flame'a będzie mieć więcej. I tutaj na przykład nie wiem, czy bym to wziął, bo trzeba po prostu wybadać, zobaczyć w praktyce, jak to wygląda, czy na przykład będzie mi na tym zależeć, ale to jest już potencjalnie 4 bądź 6 punktów w asynacji wydanych, a jak wiemy, będziemy mieć dziś w sumie 8. A pozostałe punkty wydałbym pewnie w Pakt Pilomanty, który właśnie zmienia nasz mana bar w tą piekielną energię, którą trzeba manewrować, że tak jakby im więcej kastujemy. Tym bardziej nas spali też tracimy życie. Generalnie wygląda ciekawie, że generalnie życie będziemy tracić zarówno z formy Demona i z paktu Piromanty. No zobaczymy w ogóle, jak to będzie. Czy, czy ta postać sama nie będzie sobie zbyt dużej krzywdy robić, ale te koncepty są na tyle ciekawe, że jest to coś, z czym na pewno chciałbym spróbować się zabawić. I tutaj chciałbym podkreślić. Oczywiście nie możemy zmieniać ascenancji, czyli jak na przykład wybrałbym infernalistkę jako Wiedźma zamiast Bloodmage'a, to już nie mogę zostać Blood ale w obrębie tej klasy mogę zmieniać, czyli na przykład gdybym pożałował któregoś z tego wyborów, stwierdził nie, wiesz co, w sumie tak dobrze się tym nie bawię, to mogę zmienić. Na przykład mogę cofnąć punkty tutaj i tutaj i je przeznaczyć na przykład tu i tu. To jest ok. Tak więc infernalistka na pewno. I ma mój miecz, ma moje zainteresowanie. Lecimy dalej. Ale czym faktycznie zacznę? Od czego myślę, żeby w ogóle rozpocząć moją przygodę w Pawel Excel 2 w piątek? I tu w mojej głowie zaczyna widnieć czarodziejka, no bo ja faktycznie mam słabość do takich klas magicznych. Może w Pawel Excel 1 nie gram tak dużo takimi prawdziwymi spellcasterami, ale to dlatego, bo Pawel Excel 1 jest trochę dziwne pod tym kątem. To znaczy zazwyczaj tacy prawdziwi spellcasterzy byli trochę gorsi od jakichś totemiarzy, jakichś trapperów. Minerów, i tak dalej, i tak dalej. Ale właśnie dlatego tym bardziej chciałbym zobaczyć, jak ten profil Czarodzieja zmienia się w PoE 2. I tak, choć Czarodziejka może zostać chronomancerką, to chronomancerka wydaje mi się bardzo ciężka do oceny, zanim tak naprawdę zobaczymy w praktyce, jak będzie się korzystać z niektórych skillów z cooldownami i tak dalej. Ona się wydaje też hiperdefensywna potencjalnie, ale Stormujwerka, oj, Stormujwerka toś wydaje się klasą szalenie uniwersalną, takim ultymatywnym spellcasterem, spełnie Fantazji o spell castingu yy, pod żywioły. I wiecie, na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to jest pod błyskawice, bo tutaj są w ogóle jakieś błyskawice na arcie, ale wbrew pozorom nie. Właśnie werka jest związana ze wszystkimi żywiołami. Ma takie w miarę uniwersalne nody, jak zobaczcie. Zmniejszenie odporności, które nakładasz na przeciwników, są jeszcze bardziej potężne. Gdy wykonujesz obrażenia krytyczne przy pomocy zaklęć, tworzysz stacjonarne sztormy żywiołów, które bazują na tym, których obrażeń zadałeś najwięcej w tym swoim krycie. Czyli na przykład jeśli w Twoim jakimś ataku dominuje porcja obrażeń ognistych, to tworzy się ognisty sztorm, jeśli od zimna, to taki lodowy sztorm i tak dalej i tak dalej. Czyli to może być gigapotężne właśnie grając z Spellcasterem podkryta i żywioły, czy to, tutaj właśnie Tempest Caller odpowiada za tworzenie tych sztormów, Rain Dancer, że możemy te sztormy robić o wiele częściej. Jeśli faktycznie wyobrażam sobie, nie, będziemy tworzyć te sztormy na bosie który stoi w miejscu na przykład, no to że to może być jakiś ogromny boost obrażeń, jeśli tylko mamy trochę tego kryta. Mamy punkty ascendancji, które pozwalają nam, że tak powiem, wskoczyć na całego w jakiś tam Efekt nakładany przez nasze obrażenia żywiołów, na przykład, że możemy nałożyć dwa różne efekty zimna, stakujące się ze sobą na raz, że te chile są odrobinę mniejsze o 25%, ale możesz nałożyć dwa na raz, czyli w praktyce, no wiesz, jest lepiej. I przeciwnik na przykład może być o wiele powolniejszy, wyobraźcie sobie na bosie. Jeśli przeciwnik się okaże, że będzie o wiele, wiele wolniejszy niż zwykle, no to unikanie jego ataków może być o wiele prostsze, więc na przykład nie będziecie potrzebować tyle defensywy, bo jakiś atak, który zwykle wymaga niesamowicie dużo zręczności, żeby go minąć. No gdy przeciwnik jest o wiele wolniejszy, nagle się okazuje, okej, okay, sobie po prostu odskakujecie, jest okej, okay, jest chill. Znaczy on jest chillowany, a wy chillujecie, bo nie musicie się aż tak mocno starać. I wiecie, z i warka wydaje się tak od razu z buta otwarta na wiele potencjalnych buildów, bo na pewno da radę zrobić na to coś pod ogień, na pewno coś pod błyskawice, na pewno coś pod lud, na pewno coś typowo pod stakowanie many, bo mamy tu na przykład zwiększanie efektów naszego buffa Arcane Surge, bazując na naszej maksymalnej manie. Właśnie ten permanentny Arcane Surge, zwiększający na przykład naszą regenerację many, Gaspeed, będziemy mogli pójść w defensywę, że obrażenia, które otrzymujemy, odzyskujemy. Jako Energy Shield, i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mi się podoba koncept tej stormywerki, bo on jest jednocześnie prosty, simplistyczny, ale w obrębie tej jednej subklasy jestem tak naprawdę. Przekonany, że będzie można bardzo dużo eksperymentować. Bardzo dużo zobaczymy na pewno różnorakich buildów pod Stormweavera i tym się jaram. I to mi się wydaje, że będzie chociażby jeden z powodów, dla których Stormweaver będzie świetnym wyborem dla mnie na pierwszą postać, gdzie będę mógł codziennie coś tam sobie zmieniać, koncepcję i spróbować dojść do tego, gdzie jest dla mnie. Ten złote miejsce, co mi się najlepiej klika. I tutaj, jeśli chodzi o moje wybory, na pewno będę chciał podążyć ku Tempest Colorowi i Rendenserowi i zostawić te sztormy, które będą właśnie zjadać. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Takie mam wyobrażenie tych bossów, ale na przykład. No, cholera, żeby je prokować, żeby one się pojawiały, muszę krytować. Więc może na początku włożę ten tylko dwa punkty, żeby osiągnąć tempest color, a dopiero w przyszłości, jak będę wiedział, że jestem w stanie krytować bardzo często, na przykład w endgame'ie, dodam punkty w reindensera, żebym mógł w ogóle faktycznie krytami częściej wywoływać te sztormy, nie? Tak to sobie widzę, tak to sobie układam w głowie. A pozostałe punkty, tak naprawdę, nie jestem jeszcze pewien, a wiecie czemu? Bo. Nie wiem jeszcze pod jaki żywioł będę grał. Po prostu wyobrażam sobie, że jak siądę do tej stromujwerki, to wytestuję wszystkie czary i spróbuję znaleźć te kombinacje żywiołów, tak naprawdę. Bo pamiętajmy, że mamy weapon swap, że na jednym secie broni możemy na przykład bardziej pod zimno, na drugim bardziej pod ogień, przykładowo, łączyć jedno z drugim. I na przykład bardzo jestem już pewien na stówę, że chcę zainwestować w te sztormy, zobaczyć, jaki jest feeling tego, czy jest super. A cała reszta jest właśnie dla mnie takimi. Puzlami, które sobie dopasuje dopiero już w praktyce. I słuchajcie, jako taki mój drugi wybór, wskakuje mnich. Ja mnichem miałem okazję zagrać w czerwcu, czyli gra tak naprawdę była jeszcze trochę mniej dopieszczona niż teraz. Nie było w ogóle jeszcze ascendancji, ale te od samego początku. Od pierwszego levela według mnie mnichem grało się super. A wszystko, co widzieliśmy z dalszych materiałów, po prostu wygląda genialnie. Ja zazwyczaj nie lubię takich. Wiecie, daleko wschodnich konceptów, postaci, jakichś mnichów, samurajów i tak dalej. Unikam ich w Diablo 3. To nie wiem, czy w ogóle grałem mnichem więcej niż godzinę, ale ten mnich z 2 on wygląda dosłownie, jakby. Tańcował, harcował po tym polu bitwy. Jest tak dynamiczny, tak efekciarski. Totalnie mnie to kupuje. On wygląda super. Jest ten flicker, który jest genialnym przedstawieniem, taką odpowiedzią dla każdego, kto mówi: "Ej, czy ten gameplay nie będzie zbyt wolny?" I tu wchodzi on, całe biało flikując. <słysk> Invoker ma parę konceptów, które mi się mega podobają. Tutaj widzicie wszystko, ale powiem Wam jakby co do mnie przemawia, co chciałbym wypróbować. Po pierwsze te punkty na górze, to znaczy 1 i 2, to znaczy Lead me through grace oraz Protect me from harm. To brzmi tak dobrze, zwłaszcza dla osoby, która lubi budować postacie postaci właśnie tanki, które rzadziej giną. Słuchajcie tego, za każde 6 energy shielda i 15 evasion ratingu na przedmiotach, Zdobywacie Spirit, gdzie Spirit w Path of Exile 2 jest zasobem zużywanym do aktywowania aur, czyli różnych takich właśnie efektów stałych, jak na przykład właśnie jakieś Frozen Armor, Ghost Dance i tak czyli niesamowicie Silnie to wygląda. W ogóle nie korzystacie wtedy ze spiritu na ekwipunku, tylko stakujecie defensywę, i stakując defensywę, zdobywacie spirit, który przeznaczacie albo na ofensywę, albo jeszcze większą defensywę. Brzmi super. A punkt drugi to jest w ogóle kosmos. Masz mniej evasion, rzadziej dodujesz ataki, ale część Twojego evasion ratingu jest również, dodaje Ci. Physical Damage Reduction, czyli procentową redukcję obrażeń fizycznych. I to jest ogromne, no bo tak naprawdę Physical Damage Reduction to jest statystyka, która, słuchajcie, no sprawia, że jak będziecie mieć tego 30% i atak, który normalnie by was zwanshotował, zada 30% mniej, no to spoko, zada wam 30%, wykniecie sobie potkę i walczycie dalej. No różnica jest ogromna, nie? Wiecie, jak to jest taki takich grach bardzo często, jak ktoś się nie zwanshotuje, to żyjesz sobie dalej i jakoś odzyskasz sobie te punkty w trakcie walki. Czy to ze względu na czy na wysysanie zdrowia, czy właśnie podkę i tak dalej. Kolejny punkt, który bardzo mi się podoba, to jest sanderem My Enemies. Bardzo podobny do tego, co posiadamy jako Inkwizytor w Path of Exile 1. To znaczy, że nasze ciosy krytyczne całkowicie ignorują pozytywne odporności naszego wroga. I tutaj wyobrażam sobie w ogóle na przykład taką sytuację, że gramy jakieś na przykład przedmioty, które mają jakiś gigapotężny efekt pozytywny, ale na przykład może mają efekt negatywny, że dobra, jesteś silniejszy, ale przeciwnicy dookoła ciebie mają więcej odporności. No a ty wtedy wchodzisz cały na biało yy, z punktem Sunder my enemies i mówisz no i co z tego, że macie odporności, skoro ja je ignoruję? No wiecie, no, tak naprawdę ciężko jest do końca ocenić takie rzeczy, bez wszystkich puzzli, ale można sobie wyobrażać i konceptualnie mi się to podoba, ale też wybrałbym to dlatego, bo to prowadzi do kolejnego punktu: Scatter them to the winds. I co to robi? Słuchajcie, podobnie do Stermwayvera, jak zauważyliście pewnie, właśnie ja lubię takie rzeczy, że krytem triggerujemy, jakby aktywujemy coś specjalnego. I co tutaj aktywujemy? Zależnie od tego, ile mamy siły, zręczności bądź inteligencji, krytując, Albo tworzymy taką płomienistą eksplozję, albo wysyłamy po prostu piorun przeszywający przeciwników, albo taką lodową falę, falę pocisków. No i to brzmi efekciarsko po prostu. Wskaczymy, wirwalki, nawalamy się i dodatkowe są jakieś pociski, wybuchy i tak dalej na ekranie. Ja lubię takie efekciarskie pierdoły, nie? Że wchodzę i wszystko wybucha. Dlatego mnie to kupuje. I mówię, to wszystkie analizy, które tutaj widzicie, one są powierzchowne, ale ja mówiłem na początku, że one specjalnie są powierzchowne, bo ja chcę kierować się w wyborze mojej pierwszej postaci sercem. Konceptualnie. Ej, to brzmi fajnie, a nie. O oh, wow, bo moja analiza wykazała, że gdy połączysz ten game z tym gimikiem, to będę miał 3% więcej obrażeń. Nie, no na to przyjdzie pora za miesiąc, <ścoughs> jak już wytestuję te różne rzeczy, do których doprowadzi mnie serce. Tak więc tak wygląda mój zamysł, mój kierunek mnicha. Stop! Ja teraz zatrzymuję czas, jak chronomancer, żeby powiedzieć, że partnerem mojej działalności tak naprawdę od paru lat jest Endorfi, któremu bardzo dziękuję. I na na przykład teraz testuję sobie od nich taki mały, przenośny mikrofonik. Wygląda on o tak. Pyk, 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 pyk. Ten mikrofon nazywa się Solum Voice S od Endorfi i tylko w tym miesiącu możecie go kupić. Zamiast 249 zł, które normalnie kosztowały te Solum S, ten będzie kosztował 149 zł. Promocja, jak mówię, do końca grudnia. Zarówno dla takiego... Jaki Soluma S w wersji czarnej? Skąd ta promocja? Endorfi powiedziało, że to kwestia rocznicy właśnie tego oryginalnego, czarnego Soluma S, który jest ich bestsellerem. Tak więc, jeśli to Was zainteresowało, macie link w opisie filmu. Teraz wracamy do materiału. Ale trzeci pomysł, trzecia rzecz, do której prowadzi mnie moje serce, to nie jest tak naprawdę klasa, do której doprowadziła mnie sama Ascendancja, czy to, co tutaj widzimy, zarysowane, ale czysty gameplay. To znaczy, zobaczcie sami to. Wiecie, to co teraz zobaczycie jest rozpixelowane, jest w małej rozdzielczości, ale zobaczcie po prostu, co ten najemnik robi tą kuszą i tymi granatami. No, patrzcie na to. firewerki i faktycznie pasuje bo grudzień sylwester te sprawy i ja chciałbym takie fajerwerki móc zobaczyć na swoim ekranie i wydaje mi się że po prostu tutaj taki witch hunterek może się bardzo fajnie i jeśli mowa o eksplozjach na ekranie to ja tutaj widzę dla siebie taki potencjał na pójście full ofensy, wiecie pik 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 ofensywa to nasza defensywa te sprawy i jeśli lubię eksplozje na ekranie, tak jak powiedziałem, no to zdecydowanie widzę, że w Endgame poszedłem w Zilus, Inquisition, czyli szansa na to, że przeciwnicy eksplodują po śmierci, a szansa jest zdublowana przeciwko undeadom i demonom, nieumarłym i demonom. No to wyobrażam sobie, że naprawdę będzie super sprawą w wyclearowaniu zdrusowanych właśnie mapek, takich napompowanych przeciwnikami, te wszystkie mechaniki Breacha i tak dalej, gdzie oponentów jest naprawdę dużo. Super. I jednocześnie jeszcze korzystając z takich prostych bonusów, jak cooling Strike i Decimating Strike z punktów PT Killer i Judge Jury Executioner. Czyli przeciwnicy, gdy otrzymają nasz pierwszy hit, to dodatkowo gwarantujemy sobie odebranie im między 5% a 30% zdrowia. I tutaj wyobraźcie sobie, bo to jak rozumiem jest losowe, nie jest to napisane, żeby to bazowało na czymkolwiek, że wchodzicie na bossa jakiś, nie wiem, silny, potężny przeciwnik i jakie to jest uczucie potęgi, gdy wasz pierwszy w ogóle strzał w przeciwnika z kuszy. Bomba! 30% obrażeń. No to jest przecież coś pięknego, no a potem Cooling Strike, który jeszcze ich dobija, gdy mają mało zdrowia. I tutaj wyobrażam sobie absolutną dominację w ogóle mniejszych przeciwników, no bo co, taki normal oponent ma Cooling Strike, to znaczy automatycznie go dobijamy, gdy ma tylko 30% życia, no to może się zdarzyć, że pierwszym atakiem zabieramy mu dodatkowe 30% HP, jeśli ten atak go nie zbije, no to pyk, kolejny już na pewno, bo na przykład go poddaje tej egzekucji. A taki pozostały punkt, który faktycznie w sumie jest w pewnej formie defensywą, ale wydaje mi się całkiem Fajną, jest ten Witchbane. Gdy przeciwnikom zbijamy taką koncentrację, to zbijamy im odnowienie cooldownów, co oznacza, że ze swoich umiejętności przeciwnicy mogą korzystać 50% rzadziej na przykład, nie? I wyobrażam sobie, że to może być giga ciekawe na bossach, że na przykład bossik nie będzie mógł spamować swoimi umiejętnościami jakimiś zawiłymi, tylko na przykład dużo częściej będzie walił takimi zwykłymi swoimi autoataczkami. I to może się okazać, że na przykład walka będzie dzięki temu prostsza, bo będziemy realistycznie mieli mniej do unikania. I to jest oczywiście do wyczucia w praktyce, nie? Czy to będzie takie fajne, ale konceptualnie do mnie przemawia. Na przykład też wyobrażam sobie, że ten Witchbane na przykład mnie siądzie, nie będę widział za bardzo tej różnicy... I na przykład pójdę w weapon Mastera i na przykład y, będę miał wtedy 40 w sumie punktów do rozdania między Weapon Setem 1 i Weapon Setem 2, i na przykład jeden Weapon Set będzie taki pod typowego Grenadiera, a drugi na przykład pod y, typowego y, Kuszo strzelacza. No nie wiem, no to konceptualizację, nie? Takie sprawy. Słuchajcie, ode mnie to tyle, jeśli chodzi o plany. Podzielcie się swoimi w komentarzu. Dwa komentarze, które uznam za najciekawsze, najbardziej interesujące według mnie, zostaną nagrodzone kluczykiem. Do Puff of Excel 2. Może dla Was, a może już macie, to podzielicie się z kolegą, z koleżanką, z mamą. Trzymajcie się i pamiętajcie, codziennie od piątku twitch.tv TV Piotr Maciejczak streamy 24 na dobę, na których możecie zdobywać dropy, bo dropy będą, bądź dostać Pyta za oglądanie streama. Trzymajcie się. Papa! Pa.